Cześć! Witam Was serdecznie już w ostatnim odcinku tygodnia z Taylor. I dzisiaj zapraszam na analizę piosenki Mastermind. Jest to ostatnia piosenka z podstawowej wersji płyty. Zostały nam jeszcze dwie piosenki, Bejeweled i Dear Reader. I zrobimy je jak najszybciej to możliwe. Skupię się teraz na nich, żeby zamknąć już całą Taylor Swift Midnights i żeby może porobić jakieś, wiecie, jakieś podsumowanie tego całego albumu. Bardzo to by było ciekawe. Ale dobrze, nie przeskakujmy teraz. Dzisiaj pora na Mastermind. Tytuł Mastermind bym przetłumaczyła jako mózg, ale jako typu mózg operacji. O, to jest dobry tytuł. Czyli osoba, która pociąga za sznurki. Once upon a time the planets and the fates and all the stars aligned. You and I ended up in the same room at the same time. Once upon a time to jest bardzo częsty, tak się zaczynają bajki dla dzieci, czyli pewnego razu. To nie mamy, Taylor nie śpiewa one time, tylko once upon a time. Co może znaczyć, że chce wprowadzić nas w pewną taką bajkę, w pewną opowieść. The planets and the fates and all the stars aligned. The planets to planety, the fates to losy, bo fate to los i rzadko kiedy się używa w ogóle fates jako liczba mnoga. And all the stars i wszystkie gwiazdy align to jest wyrównać się, ustawić się. I tu jest ed, bo to jest czas przeszły, past simple, bo to się zdarzyło. Zdarzenie zakończone przeszłość, zakończona przeszłość. You and I ended up to jest ten sam czas. End up to skończyć gdzieś albo wylądować gdzieś. Czyli my wylądowaliśmy, skończyliśmy w tym samym pokoju, ale room po angielsku to nie jest taki pokój jak, znaczy też jest jak salon, sypialnia czy gdzieś, ale to też jest pomieszczenie. Więc tutaj, jeśli to jest piosenka o Joe, to chodzi jej może o to pomieszczenie. Oni się chyba tam spotkali pierwszy raz na Met Gala. To wiadomo, to nie był pokój, to chyba był namiot? Met Gala jest w namiocie? I don't know. Anyways, chodzi o pomieszczenie, szeroko rozumiane. Czyli my wylądowaliśmy w tym samym pomieszczeniu at the same time, w tym samym czasie. Warto sobie zaznaczyć at the same time, że to jest at, a nie in the same time, tylko at the same time. No i na razie wygląda na to, że to jest piosenka o Joe. Odkrywajmy ją dalej. And the touch of a hand lit the fuse of a chain reaction of counter moves to assess the equation of you, checkmate, I couldn't lose. And the touch of a hand, czyli i Dotknięcie dłoni. Lit the fuse. Lit zapalić. I to jest czasownik od light. Druga strona. Druga strona? Nie. Druga forma. I przy piosence Glitch też Wam to tłumaczyłam, bo light ma dwie formy. Może być lighted też. Lit, light, light, lit, lit albo light, lighted, lighted. I teraz tak. Zwykle w tych latach teraźniejszych częściej ludzie wybierają formę lit. Częściej jest ona używana. Lighted też jest używana. Aczkolwiek lit jest częściej używany jako czasownik, czyli mamy zapaliło coś, a lighted jest używana częściej jako przymiotnik, czyli zapalony, coś jest zapalonego. Lighted, zapalona świeczka. Więc tutaj mamy bez problemu, że dotknięcie dłoni zapaliło the fuse, to jest bezpiecznik, zabezpieczenie na bombie. Nie znam się na bombach, ale bardzo mi się to kojarzy z tym, jak mamy dynamit w bajkach był i się zapalało ten dynamit i on później wybuchał. Więc może to o to chodzi, że zapaliło bezpiecznik, rozpaliło bezpiecznik. Of a chain, aha, the fuse, bezpiecznik of a chain reaction of counter moves. Bezpiecznik, chain reaction to jest oczywiście reakcja łańcuchowa. Czego? Of counter moves. Kontrreakcji. I to jest ciekawe, bo counter move to jest tak, jak ja coś zrobię, to coś się stanie, to coś się innego stanie. Czyli jakby dotknięcie dłoni zaczęło tą reakcję łańcuchową wydarzeń. Tak bym to przetłumaczyła. To assess the equation of you, checkmate, I couldn't lose. Assess w tym wypadku, najpierw zacznijmy od equation. Equation to jest równanie matematyczne, czyli ciebie, równanie matematyczne ciebie i assess w tym wypadku to może być też oceniać, ale w tym wypadku będziemy to tłumaczyli jako oszacować. Żeby oszacować równanie ciebie, szachmat, checkmate, mat, I couldn't lose, nie mogłam wygrać, nie mogłam przegrać. Ja tu mam dwa tłumaczenia, dwie takie główne drogi rozumienia tej piosenki i interpretacji. Wydaje mi się, że dwie są dobre. Tą drugą drogę dopiero mi zawsze narzuca kolejna linijka. What if I told you none of it was accidental? Ale zaraz do tego dojdziemy, już Wam będę tłumaczyć od razu dwie cały czas. Więc tutaj Jedna droga to, że piosenka jest o Joe, tak jak oni się spotkali. I tak, pewnego razu planety, losy, wszystko się wyrównało w taki sposób, że my skończyliśmy w tym samym pomieszczeniu, w tym samym czasie, czyli los nas do siebie sprowadził. I wystarczyło dotknięcie dłoni, żeby zapalić reakcję, żeby odbezpieczyć tą bombę i reakcja łańcuchowa się zaczęła, żeby oszacować równanie ciebie, czyli czy ja jestem w stanie, albo o co w tobie tam chodzi, to zrobię, już cię będę miała, zrozumiem cię i to wszystko, co muszę zrobić. I szachmat nie mogłam przegrać, to znaczy, że byłam pewna, że ja ciebie wygram. Wystarczyło dotknięcie dłoni, ja już wiedziałam, że ja rozegram to dobrze. Drugi nurt, w którym bym szła w rozumieniu tej piosenki, to prawie to samo, ale you znaczy wy, moi fani. Czyli pewnego razu planety, nasze losy i wszystkie gwiazdy się wyrównały w ten sposób, że skończyliśmy w jednym pomieszczeniu, to znaczy, że może na koncercie, że po prostu wy przyszliście mnie zobaczyć i w tym samym czasie. No oczywiście spotkaliśmy tak albo inaczej. I później wystarczyło dotknięcie dłoni, no może to było właśnie dotknięcie dłoni fana. Ja wiem, nie pamiętam, ale Taylor mówiła w jakichś tam różnych wywiadach i tam ostatnio oglądałam też dużo na YouTubie od filmów z życia Taylor, znaczy z życia takie, z jej kariery, jak to się zaczęło i że ona chyba jakąś gwiazdę, jak ona była mała i miała tam jakiegoś idola country music, to poszła na jej koncert tej idolki i ona chyba ją dotknęła w dłoń i Taylor wtedy zrozumiała, jak ważna jest ta connection, to połączenie fan i idol, że to jest niesamowicie ważne, żeby idol chciał fana poznać, chciał go dotknąć. Więc może to połączenie dłoni, to jedno dotknięcie dłoni sprawiło, że ona jest taką gwiazdą, jaką jest po prostu. I to wywołało reakcję, że ona by chciała być taką gwiazdą właśnie. I oszacować Was, czyli Was, moich fanów, żebym wiedziała, co robić mam, żeby Was zdobyć. I później szachmat nie mogłam przegrać, bo ja byłam pewna tego, że co robię, byłam pewna swoich czynów. I tutaj kolejny, to jest chyba refren. What if I told you none of it was accidental and the first night that you saw me, nothing was gonna stop me? I laid the groundwork and then, just like clockwork, the dominoes cascaded in a line. What if I told you I'm a mastermind? And now you're mine. It was all by design, 'cause I'm a mastermind. What if I told you, to jest co jeśli bym ci powiedziała, To przypuszczenie. Co jeśli? A co jeśli bym Ci powiedziała none of it, czyli nic z tego, nie było accidental, przypadkowe. And the first night that you saw me. Pierwsza noc, the first night, kiedy mnie zobaczyłeś, i to jest znowu saw me, czas past simple, past simple. Wydarzyło się to. Raz zobaczyłeś, skończone. Zobaczyłeś mnie. Pamiętajcie, że to nie jest saw, tylko to jest saw, saw me. Posłuchajcie, jak Taylor tego śpiewa, to na pewno zobaczycie, to możecie sobie to poćwiczyć. Nothing was gonna stop me. Nic nie mogło mnie zatrzymać. I laid the groundwork. Lay the groundwork to jest położyć podwaliny. Albo możemy to przetłumaczyć. Ustawiłam fundamenty, położyłam podwaliny, czyli wszystko sobie przygotowałam, bo bez fundamentów, bez tych podwalin to wszystko by się zawaliło. Ale ja podłożyłam fundamenty i then, just like clockwork. Like clockwork to mówimy jak w zegarku. The dominoes cascaded in line. Czyli ja bym powiedziała, że cascaded to jest spadać kaskadą, ale wiecie, domino się przewróciło. Jeden za drugim znowu reakcja, kontrreakcja, zbieg, chain reaction w sumie, łańcuchowa reakcja. Jedno spadło, drugie musiało zlecieć, kolejne zleciało. I ja sobie to wszystko zaplanowałam i to spadało tak, jak ja chciałam, czyli domino przewracało się po linii. Co jeśli powiem Ci, że jestem? What if I told you, że jestem mózgiem operacji? And now you're mine. I teraz jesteś mój. It was all by design. By design to jest zaplanowane. Albo według planu. Ponieważ jestem mózgiem operacji. No i znowu, jeśli chodzi o Joe, to mogłoby być, a co jeśli powiem, że nic z tego nie było przypadkowe? Nic z czego? Z tego, jak Taylor zaczyna. Planety, losy i gwiazdy się tak ułożyły, że myśmy spotkali się, byli w tym samym pokoju, w tym samym czasie. To jest mówione, że to się stało przypadkowo. A tutaj mówi Taylor, a co jeśli Ci powiem, że to nic z tego nie było przypadkowe? Pierwsza noc, którą mnie zobaczyłeś, nic nie mogło mnie powstrzymać. Położyłam podwaliny i wtedy jak w zegarku, jak coś pracuje jak w zegarku, to bezbłędnie, co do sekundy, co do milisekundy się wszystko wydarza. Domino się przewróciło po linii, po prostej. I oni się zakochali, ended up together. Jeśli chodzi o ten nurt, że Taylor śpiewa to do nas, fanów, co ja kocham i ja w ogóle jestem bardziej za tym nurtem interpretowania tej piosenki, no to właśnie wtedy przypadkowo myśmy się spotkali, że ja przypadkowo się stałam gwiazdą, a Taylor śpiewa, ale co jeśli Ci powiem, że to nic nie było przypadkowego, że pierwsza noc, czyli no jakiś koncert, może tak metaforyczna pierwsza noc, ale pierwszy raz, kiedy mnie zobaczyłaś, zobaczyliście, nie mogłam być zatrzymana, bo ja już wcześniej podwaliny sobie Ułożyłam, położyłam i wtedy jak w zegarku wszystko się poszło jak powinno. No i tutaj fakt faktem bardziej się skłaniam do tej interpretacji, ponieważ Taylor nigdy się nie kryła z tym, że od dziecka pragnęła być sławna. Ona bardzo chciała, jeździła do wytwórni. Nawet z tego, co wiem, miała zaproponowany kontrakt z wytwórnią Sony, że w wieku 14 lat, że powiedzieli jej: poczekamy, jeszcze nie jesteś gotowa, ale widzimy w tobie potencjał, poczekamy, aż będziesz gotowa i wtedy wydamy twoje piosenki. Ale ten kontrakt by zakazywał Taylor szukania innych wytwórni. I to była wielka szansa, dla wielu to jest naprawdę duża szansa, że o Boże, Sony będzie chciało w przyszłości ze mną nagrywać muzykę. A Taylor odrzuciła ten kontrakt, szukała dalej, bo ona wiedziała, że ona musi być sławna, że ona chce tego. To nie jest tak, że ktoś jej powie, kiedy będziesz gotowa. Ona wiedziała, że ona już jest gotowa. To były te podwaliny. Ja chciałam, ja przez lata pracowałam nad tym, żeby być tu, gdzie jestem. Więc co jeśli Ci powiem, że to nie było przypadkowe, że ja stałam się gwiazdą, że ona nie stała się gwiazdą z przypadku, jak na przykład pójście na jakiś tam, jak to się nazywa, na casting i wiecie, zostałaś wybrana do roli i nagle serial czy cokolwiek jest bardzo sławnym i Ty się stałaś gwiazdą. Nie, Taylor krok po kroku pracowała, nie stała się gwiazdą overnight, ona pracowała co płytę, coraz większa się stawała, nagrywała piosenki, więc to jest dla mnie to groundwork, te podwaliny. You see, all the wisest women had to do it this way, because we were born to be the pawn in every lover's game. If you fail to plan, you plan to fail. Strategy sets the scene for the tale. I'm the wind in our free-flowing sails and the liquor in the cocktails. You see, czyli no widzisz, all the wisest women. Tutaj będzie women, women, dwa razy i women. Wisest, najmądrzejsze. Wszystkie najmądrzejsze kobiety musiały, have to to jest musieć, musiały robić to w ten sposób. Bo my byłyśmy urodzone to be the pawn. Pawn to jest pionek. Pionek do gry. In every lover's game. Żeby być pionkiem w każdej grze kochanków. Co ciekawe, ponieważ widzisz, Taylor nam tłumaczy, najmądrzejsze kobiety musiały robić to w ten sposób, w jaki? Musiały sobie najpierw te podwaliny ułożyć, zaplanować wszystko, a później iść do tego, co chcą osiągnąć. Ponieważ my zostałyśmy urodzone, żeby być pionkiem w każdej grze kochanków. Znaczy, ja nie chciałam być pionkiem, ja chciałam być mastermind. Ja sobie to wszystko ułożyłam i ja nie jestem pionkiem. Ja jestem tym, który był w stanie zrobić checkmate. Czyli był w stanie zaszachować króla.
W szachach. To znaczy, że no, wrzucić kogoś do rogu, skąd nie ma ucieczki. Love is game, no i oczywiście to też może tłumaczyć, że ona jest mądra w tym show biznesie, nie będzie pionkiem i nie jest pionkiem, pomimo tego, że kobiety tradycyjnie były uważane jako pionki, miały się słuchać innych i miały po prostu być posłuszne. Lover's game, no to to może być też właśnie metafora jej życia, tego, że kocha tych fanów, to jest taka gra, ale to też może być do Joe, że to jest metafora romansu, takie gramy w to, jeden ty ruch, ja ruch, co się wydarzy, nie wiadomo. To jest fajna linijka. If you fail to plan, you plan to fail. I tu jest if, czyli conditional zero, bo tu jest present simple, po przecinku jest present simple. Czyli conditional zero, ostatnio już o tym mówiłam, mówi nam o warunkach, które zawsze mają taki sam rezultat. Czyli jeśli nie uda Ci się planowanie, polegniesz w planowaniu, o, Ty planujesz, żeby polec. To znaczy, że jeśli coś Ci nie wyjdzie, to to znaczy, że według Twojego planu to Ci miało nie wyjść. Strategy sets the scene for the tale. Scene, s, c, będziemy wymawiać jako s, s samo. Scene for the tale. Strategia, set to jest ustawiać. Ustawia scenę na tale do bajki, scenę bajki. To mi się łączy z tym Once Upon a Time, bajki. Czyli ta scena, ten background bajki, to wszystko, co się dzieje, to to jest strategicznie rozplanowane. Nawet jeśli to jest jakiś fail, jakaś porażka. To jest ciekawe. I'm the wind in our free-flowing sails. Pierwsze, co to jest sail, to jest żagiel. Free-flowing, czyli samoistnie poruszany na wiatru, o, na wietrze, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. Wolno, wolno pływające, ale wolno, że wolność. Czyli mamy free-flowing sails, to są żagle, które wolno pływają, gdzie chcą. Ale Taylor mówi I'm the wind, czyli ja jestem wiatrem. Jeśli ja jestem wiatrem naszych wolno pływających żagli, to znaczy, że ja nimi kieruję. Pomimo tego, że ty myślisz, że one są wolno pływające, pływają gdzie chcą, nie mają limitów. No, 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 I'm the wind, czyli ja nimi kieruję. And the liquor in our cocktails. Liquor to jest likier jako alkohol w naszych koktajlach, drinkach bym powiedziała. Takie to są słodkie drinki, cocktails.
Bo u nas koktajl to jednak coś innego, z mleka jest i z owoców. I ja jestem alkoholem w naszych drinkach, co znaczy, że jakby jak jesteśmy pod wpływem alkoholu, no to już wiecie, wyluzujemy się, nie wiemy, co się dzieje, nie mamy takiej kontroli, ale ja jestem tą kontrolą. Ja prowadzę, nawet jak jesteśmy pod wpływem, to ja prowadzę to, gdzie to ma iść. Ten związek, tą rozmowę, to cokolwiek. Więc jest to ciekawe i to oczywiście też może się mówić o Taylor relacji z fanami, bo ona jest tą osobą, która to prowadzi. Ona tak chciała, ona to zaplanowała, rozplanowała sobie i jest pod kontrolą, ma kontrolę. Oczywiście tutaj jest powtórka i później zmiana jest, bo wcześniej było it was all by design, a teraz it was all my design, czyli mój projekt. Nie po prostu rozplanowane, tylko to wszystko było moim projektem. I oczywiście mamy tutaj bridge i bridge jest genialny. No one wanted to play with me as a little kid, so I've been scheming like a criminal ever since, to make them love me and make it seem effortless. This, to jest chyba błąd. This is the first time I felt the need to confess, and I swear, I'm only cryptic and Machiavellian 'cause I care. No one wanted to play with me as a little kid. Oczywiście tutaj jest czas przeszły, no bo wcześniej kiedyś nikt nie chciał ze mną się bawić, play to bawić się, as a little kid, jako dziecko, czyli jak byłam dzieckiem. So I've been scheming like a criminal ever since. Ever since i tutaj nam się łączy to z I've been, czyli czas present perfect. Present perfect mówi nam o czymś, że coś się zaczęło wtedy, kiedyś w przeszłości. Czyli coś się zaczęło, kiedy Taylor była w przeszłości i to dalej trwa. Czyli łączymy ten czas przeszły z czasem teraźniejszym. I mamy tak, czyli I've been scheming, planować albo knuć. Knuć jak kryminalista od tego czasu, ever since I was a little kid. To make them love me and make it seem effortless. To make to sprawić albo kazać. W tym wypadku będzie chyba sprawić. Sprawić, że mnie kochają, love me, and make it seem effortless. Seem effortless, wydawać się bez wysiłku. Knułam jak kryminalista od tego czasu, żeby sprawić, że oni, kto? Wydaje mi się, że wszyscy, everybody. Wszyscy mnie kochają i żeby im się wydawało, że to przychodzi mi bez wysiłku. This is the first time. To jest pierwszy raz I felt, czyli pierwszy raz znowu tutaj mamy od czasu, od mojego życia, w pierwszym raz w moim życiu, czyli mówimy o swoich doświadczeniach życiowych. Feel the need to poczuć potrzebę.
To confess. Confess to wyznać, wyznać prawdę. And I swear. Przysięgam. Czyli to jest ta prawda, którą Taylor wyznaje. Przysięgam. I'm only cryptic and Machiavellian. Machiavellian. Jesus. To słowo to jest killer. Cryptic, czyli zagadkowa, taki cryptic, wiecie, tu chodzi o te zagadki, które Taylor daje, te easter eggi. I Machiavellian, dlaczego to jest po pierwsze z dużej litery? Ponieważ to jest słówko wzięte od nazwiska. Nie wiem, o co tam chodziło, ale sobie możecie poczytać. Po polsku mamy takie słowo, ono znaczy makiaweliczny. Nie wiem, czy ktoś go używa, ale to słowo znaczy przebiegły. Czyli jestem tylko cryptic, taka zagadkowa i przebiegła, ponieważ zależy mi. I teraz tak, to był mój projekt. Wydaje mi się, że tu nikt nie chciał się ze mną bawić jako dziecko. No, Taylor wiele razy mówiła, nie miała znajomych, śmiali się z niej, była bullied w szkole. I teraz, I've been scheming like a criminal ever since. To scheming, planować, no to po pierwsze planowanie swojej kariery, ale mi się wydaje, że może to znaczy to, że pisała te swoje piosenki. To była jej groundwork, że jak ona ma porządne piosenki, porządne teksty, to nikt o niej nie zapomni, bo faktycznie Taylor piosenki, co by nie mówić o jej głosie, że nie jest najlepszy, co by nie mówić o jej teledyskach, które sama directs, Boże, reżyseruje. Nie są moje ulubione teledyski, które Taylor sama reżyseruje. Muszę Wam przyznać niestety. Co by nie mówić o rzeczach, o jej piosenkach jako muzykalności, bo niektórym się może to nie podobać, to teksty, większość osób przynajmniej chwali ją za teksty, więc to może była właśnie to groundwork. Ona ma mocne teksty, to jest tekściarka w głównej wieży. Jej piosenki to teksty, jej piosenki się bronią słowami. Nawet jak na przykład miałam taką piosenkę właśnie Happiness, ja jej długo, długo nie przepadałam, zawsze to było skip dla mnie i jak zrobiłam dla Was analizę, jak zobaczyłam, jak genialny jest ten tekst, to mówię, no favorite. No, jej piosenki po prostu się bronią, więc to jest to groundwork, to jest to scheming, like a criminal. I knuła, żeby być sławna, żeby mnie knuła, żeby ją ludzie kochali, bo ona chce być kochana, ona chce być podziwiana, ona chce być idolem. Ona czuje się dobrze w tej roli i od dziecka się w niej czuła, dlatego dążyła tak bezpośrednio, żeby być sławna. Ale żeby to się wydało bez wysiłku robione. No faktycznie widać, że Taylor bez wysiłku to wszystko przychodzi, a pewnie na pewno kupę pracy wkłada w to, co robi.
I przysięgam, że jestem tylko zagadkowa, czyli wrzucam te Wam easter eggi i to wszystko. I czasem się zamykam i nic nie mówię, ani w ogóle. I przebiegła, ponieważ mi na Was zależy. No i znowu to mogło być o związku, ale tutaj mi już jasno pokazuje, że to jest do fanów. Później lekka powtórka refrenu i mamy zmianę. I lay the groundwork and then saw a wide smirk on your face. You knew the entire time, you knew that I'm a mastermind. You knew, and now you're mine. All you did was smile, because I'm a mastermind. Czyli wyłożyłam podstawy, wyłożyłam podwaliny, zobaczyłam szeroki uśmiech, ale to jest taki uśmiech trochę taki przebiegły na Twojej twarzy. You knew the entire time. Entire time to jest cały czas. Czyli cały czas Ty wiedziałeś, you knew that I'm a mastermind. Wiedziałeś, że jestem mózgiem za tą operacją, że to ja pociągam za sznurki. And now you're mine. I teraz jesteś mój. Mój. I wszystko, co robiłeś, to się uśmiechałeś, ponieważ ja jestem mastermind, jestem mózgiem operacji. No i znowu teraz, albo to było o Joe, że ją zobaczył i się uśmiechnął, no bo on wiedział, że Taylor sobie to ustawiła, przejrzał ją już na samym początku i teraz jest jej, albo do fanów. Wy się uśmiechacie, bo wyście wiedzieli, wy mnie od samego początku rozkminiliście, że to ja pociągam za sznurki, że to ja daję wam te easter eggi, tutaj jakieś zapowiedzi, tutaj coś, tutaj jakieś zdjęcie, a wy się doszukujecie drugiego i trzeciego dna. I jesteście moi, bo takie to przywiązanie się stało, takie mocne, że jesteście teraz moi fani, którzy zawsze ze mną zostaną. I teraz wszystko, co robiliście, to było uśmiechać się. Braliście to z uśmiechem. Te wszystkie moje kryptyczne wiadomości, to jak manipulowałam, żeby dojść do tego miejsca, w którym jestem. Manipulowała, jako sobie planowała to wszystko. Dla mnie osobiście ta piosenka jest bardziej piosenką dla fanów, takie pokazanie, że ja sobie to rozegrałam wszystko, kim ja to nie jestem, ale w taki fajny sposób, takie oddanie też hołdu, można powiedzieć, fanom, że wiecie, wy mnie rozgryźliście, ale jesteście tu dalej ze mną i fajnie się razem bawimy, fajnie mamy w ogóle zabawy właśnie w rozkminianie i rozszyfrowywanie tych zagadek Taylor. Pomimo tego, że ona jest mastermind, to jednak wy tam mnie rozszyfrowaliście nadal. Jojo też mi się tak zdaje, że Taylor i to, i to miała na myśli. Dlaczego nie? Nie każdy interpretuje tą piosenkę jak chce. Ja interpretuję ją jako to jest dla fanów, bo ja jestem fanką i ja czuję bardzo taką konekcję, takie związanie się z tą piosenką. Bardzo ją lubię. No i uwielbiam właśnie Sobie słuchać tej piosenki. I to by było na tyle z całego tygodnia z Taylor Swift. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi bardzo. Wreszcie jesteśmy już przy końcu samym analiz z Midnights, więc jeszcze dwie zostały piosenki, które będą już za niedługo na moim kanale. Także czekajcie, polecam dać subskrypcję, żeby nie ominąć tych analiz. I także jeśli Wam się podobało to, co robię, ta analiza, to zapraszam do dawania łapek w górę, także komentarzy. Bardzo to pomoże i wspomoże mój kanał. Zapraszam także Was na moje inne social media i my się zobaczymy w kolejnych analizach na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, cześć!